Mam dzisiaj kiepski nastrój i najchętniej bym komuś wyjebał. A że nikogo nie ma pod ręką, to poznęcam się nad CKE. Co mi tam? Chyba zróbcie sobie pauzę na przeczytanie treści. Ja też sobie ją przeczytam. Treść jest jeszcze w miarę, ale kurwa źródło. Naprawdę, RMF24. CKE nie daje dobrego przykładu. Jeśli ktoś, nie daj Bóg, potraktuje CKE poważnie, to takie źródła poda, powiedzmy, w bibliografii swojej pracy magisterskiej i będzie wielce się dziwował, dlaczego nie pozwalają mu takiej pracy bronić. To po pierwsze, ale myślę, że to już jest dużo, no bo kurwa mać. To co po drugie za chwilę. A teraz zapiszę tak zwane trzecie prawo Keplera. W cudzysłowie, bo to żadne prawo nie jest. To jest taka ciekawostka historyczna. Nie można zapisać tak, że kwadrat okresu obiegu jakiegoś ciała niebieskiego wokół innego ciała niebieskiego w stosunku do sześcianu półosi wielkiej elipsy jest równy temu samemu stosunkowi, tylko dla innego ciała niebieskiego, które obiega to samo ciało centralne. Więc to mogą być, powiedzmy, parametry orbity jednej planety Słońca, to parametry orbity drugiej planety Słońca. To mogą być parametry dwóch satelitów Jowisza albo dwóch satelitów Saturna, ale nie można mieszać satelitów Jowisza z satelitami Saturna, to nie zadziała. Dlaczego nie? Bo to jest równe jakiejś stałej. I w tej stałej siedzi masa ciała centralnego. W środku chcemy mieć to samo ciało centralne, albo ściślej, tą samą masę. Na trzecie prawo Keplera naprowadza mnie właśnie to. Masę porównywalną z masą Słońca. W takiej sytuacji nie interesuje mnie, że tamta planeta obiega inną gwiazdę. Ważne, że masa porównywalna. I mogę zestawić parametry orbity tamtej planety z parametrami orbity ciała niebieskiego, które lata wokół Słońca i które znam. I to będzie Ziemia. A tutaj będzie ta planeta Kepler coś tam. W Polsce dzieci są trzeciego prawa Keplera uczone błędnie i tutaj jest promień, a nie półoś wielka elipsy. Czyli muszę to zepsuć. To może się wydawać trochę dziwne, że w trzecim prawie Keplera mamy promienie, chociaż pierwsze prawo Keplera mówi, że planety latają po elipsach, elipsa nie ma promienia. To nie jest dziwne, to jest kurwa bez sensu, ale takie rzeczy tylko w Polsce. Niepotrzebne nikomu ciekawostki historyczne, w dodatku podane w taki sposób, że wzajemnie się wykluczają. No co mogę powiedzieć, Polska kurwa.
Porobię sobie skomplikowane przekształcenia. Najpierw po Bożemu pomnożę to na krzyż. Okres obiegu Ziemi wokół Słońca skwadratowany razy promień orbity planety Kepler coś tam do sześcianu będzie równy okresowi obiegu planety Kepler coś tam wokół gwiazdy macierzystej razy promień orbity Ziemi do trzeciej. Co ja mam obliczyć? TK. Ok, pierwiastkuję obustronnie. Czyli RK do RZ, całość do trzeciej i pod pierwiastkiem kwadratowym. No to podstawiam. Okres obiegu Ziemi wokół Słońca 1 rok. Promień orbity Keplera 1/3 promienia orbity Ziemi. RZ spada. No i mam pierwiastek z 1/27, czyli właściwie 1 przez pierwiastek z 27. To da się zrobić prostym kalkulatorem. I to jest 19 setnych roku ziemskiego. Wynik ma sens, bo Kepler orbituje wokół swojej gwiazdy macierzystej mniej więcej w tej samej odległości co Merkury wokół Słońca. Z tego co pamiętam, okres obiegu Merkurego wokół Słońca jest coś koło tego. Wszystko się zgadza, wygląda legitymacyjnie. Tylko że właściwie mam źle. Bo ja ten okres oszacowałem, a miałem go obliczyć. Żeby coś obliczyć, nie mogę korzystać z przybliżonych danych. Ta równość zachodzi tylko wtedy, gdy masa ciała centralnego jest taka sama. Nie kurwa porównywalna. Taka sama. Więc polecenie, które CKE miało na myśli, a którego nie dało rady zapisać, to oszacuj. Alternatywnie, tu mogli napisać równą i wtedy w poleceniu mogło zostać oblicz. Albo, albo, ale raczej nie mieszamy tego. Czyli krótko mówiąc, te dwa mogą być. Te dwa też mogą być. No ale nie wolno ich ze sobą mieszać, no prośba. No ale z drugiej strony, czego można się spodziewać po kimś, kto za wiarygodne źródło informacji naukowej uważa RMF24? Nefs. Nowa planeta jak Ziemia, może nawet gotowa do zamieszkania. Halinka, pakuj się. Jedziemy.
Okej, to teraz to. 195.2. 500 lat świetlnych, nie? Około. Napiszę sobie. S równe 500 light years. LY. No, rok świetlny to droga, jaką światło pokonuje w ciągu roku. Taka gimbazjalna droga, którą liczy się ze wzoru prędkość razy czas. No to tak se wpiszę. Prędkość światła, czas, rok. Biorę to z definicji roku świetlnego. Podstawiam to wszystko i zobaczę, co wyjdzie. Jak dobrze pójdzie, to wyjdzie jedna z tych odpowiedzi. Rok ile ma dni, drogie dzieci? 365 czy 366? Obie odpowiedzi są niepoprawne. <laughs> Ma 365 i 25 setnych dnia to też jest przybliżenie, ale już w miarę dobre. No i każdy dzień ma 24 godziny, każda godzina ma 60 minut, a każda minuta ma 60 sekund. Karmię tym wszystkim kalkulator. A on mnie na to, że to jest 4,7 w przybliżeniu razy 10 do 18. Przepisałem to, co widzę na szybce od kalkulatora. No to sobie to przybliżę, bo nie pasuje żaden wynik. W przybliżeniu to jest 5 razy 10 do 18. Ok, patrzę, co pasuje, zaznaczam. I chuj, nie zdałem, mam źle. To nie jest dobra odpowiedź. Pewnie już widzicie, co skopałem. No, ewentualnie nie widzicie. To zobaczycie. To jest kurwa w metrach. To jest szybkość światła w metrach na sekundę. To jest rok w sekundach. Wynik dostałem w metrach. Kilometrów. Będzie tyle. No i na zakończenie trzy słowa do pracownika CKE, który to zadanie układał.